Cześć wszystkim, Daniel z tej strony. Dzisiaj mam dla was po prostu grę z widzami, którą zrobiłem ostatnio na live, bo staram się robić raz w tygodniu e, gierki ze wspierającymi i raz na dwa tygodnie gierki z wszystkimi, z widzami i tak dalej.
Czasami granat wylatuje, czasami helik wylatuje, czasami siano wylatuje.
Więc dzisiaj po prostu gierka z widzami do obejrzenia, ponieważ uważam, że to było całkiem fajna, całkiem fajnie prowadziliśmy gierkę wspólnie.
Godność wylatuje i aż pada.
E, ja co prawda byłem skład liderem, ale ostatecznie rzecz biorąc, no wszyscy się dogadaliśmy i końcówkę naprawdę przeżyliśmy, która była dosyć intensywna, więc zapraszam do oglądania, zostawienia tej łapeczki w górę, komentarze są mile widziane, zapraszam też was na gierki ewentualnie z widzami, albo po prostu na live'y, e, które robimy od poniedziałku do piątku, a jeżeli dzisiaj jest czwartek, no to jutro prawdopodobnie właśnie są te gierki ze wspierającymi i z widzami, więc jak chcecie wpaść, to po prostu też zapraszam, więc trzymajcie się i życzę wam miłego oglądania.
Ja nie wiem, co dobry info, dobra. Ja szybko pędzluję ten budynek.
Go widziałem.
Ja gram drona i go poszukam. Tu jest. Zero ma?
Był.
Chował się za budynek, jest obity mocno. Mógł uciec dalej. Jest śród.
Plecy mam, plecy mam.
Dobra, patrzymy ci, patrzymy ci, patrzymy ci. Obity mocno, bez kewów. W środku.
Mniej więcej skąd?
Kewuje się w środku. On grał solo.
Nice.
Jimmer. Frodo. Frodo do Mordoru. O, zlutujcie jeszcze tutaj co macie.
Zdrowie.
Dzięki. Zlutujcie co tu macie.
Mam bez...
Mm, no, to możesz trzymać.
Mam bezpa jak coś.
Weź te bounty może. Kto jest fioletowy? Resztix. Tam bounty se sięgnij.
Ja, ja, no.
Zaraz komuś kewy też rzucę. Lutujmy wszystko co tu widzimy i dobra, spierdalamy, więc jednak tu dużo siana nie ma. Chociaż nie, mamy prawie dwadzieścia koła, gościu. To mamy tego, tu mamy, to dobra, chill.
To.
Zajebiście.
Mam
Dobra, możemy na, możemy na dropa iść. I chyba po dro- Chodźcie na ten sklepik tutaj. Kupimy szybko dropa i... Idzie zona już? Jeszcze nie. Nie, już idzie. Dobra, wiecie co?
Idzie.
Chodźcie na drona, bo my nie zdążymy. Chodźcie na drona i pójdziemy na jakiś sklep bliżej zonki. Tylko rzucę komuś kewy zaraz, trzej, resztik, trzymaj kewy i się ubierz. Ubierz się przed lotem.
Dobra, dobra.
Też ewentualnie możemy na ten sklep lecieć, nie? Jeszcze zdążymy dropa zrobić i wskoczyć na nich. Tam dajemy całe siano. Ej, wykupili się na tym sklepie, jak co. Więc uważajcie. Ej, już skrosował tutaj na ten żółty budynek dalej, już wam zaznaczam. Tu jest ten typ, skrosował. Ja zostawiam siano na sklepie. Ej, snajper do nas mierzy, uważajcie, snajper jest na tym, na tym budynku, gdzie ja pokazałem z lewej strony. Na lewo od dwójki snajper.
A zaraz zapuszczę B S P K tu.
Dobra, puszczaj, puszczaj. Dalej. I kupuj dropa na pewno, nie?
Tam.
I, skrzy i skrzynkę z kewami. Jedną skrzynkę z kewami.
Kurde, jest na dachu.
Należy.
Weźcie sobie dropa. Możecie.
Już, już, już. To jest M C P R moja. E, skrzynkę z kewami kupiłeś?
Tam.
A, rzuć ją zaraz, no.
Rzucam.
Gdzie jest?
Tutaj.
A, tu, dobra, dobra. Ja mam z ama i będziecie potrzebować.
Ja też mam zamo jeszcze.
Uważajcie, on, on snajpem ja, więc no, tam trzeba, wiesz.
Ale to takie, wiesz, rzut i jest wiadomo co, nie?
On y, idzie, idzie do przodu, idzie do przodu na budynek.
Dobra, dobra, ja, ja gram drona, już ja, ja gram drona i go przetnę.
Was.
Chyba że go złapiesz.
Tak.
Nice, Robert. Dobra, szybko uciekajcie dronem albo coś. Trochę gazu wpierdolisz. A o nie, w sumie nie jest źle, ty dasz radę.
Ja zdążę, zdążę.
Dobra, chill.
Helkę wzięli.
Dobra, a, no faktycznie. Dobra, zostawiam go. No możemy ten high rise zrobić. Zobaczyć po drodze.
Mhm.
Ja mam jakiś ten, kontr B S P był. A w sumie chcecie dropa? Ja sobie dropa wezmę, sobie wezmę ten. Eee, wezmę sobie moje I S O. Tak, ten drop zniknie zaraz. Co to jest karakan?
Raka.
Karakan? Dobrze? Kara karakanem? Co to jest karakan?
No, ta nowa snajpa.
O nie, nie mam wylewelonego. To też jest nie niezbyt mocna gra. Nie wiem, nie lubię tej snajpy. Nie siedzi mi.
Ja ją wylewelowałem, ale dziwny feeling strzelania z niej jest tak.
Dziwna jest to, no dziwna ta snajpa jest. Ja chyba za, za, ja bym zagrał tego top ym, high rise'a, żeby zeskoczyć z tego gówna może. Wszyscy mnie w całym lobby słyszą. youtube kropka g g slash alsquad games.
Tu jest z kewami.
No możesz ją zabrać, jak masz.
Wziąłem, wziąłem.
Dobra. Po trzy kewy mam. O, o kurde, zagrożenie na repka.
To ja pójdę kupić.
Czekaj, gdzie ty jesteś, Rebek? Na, na blisko nas.
Ta, ja pójdę kupić e, B S P K. O ile tam ich nie ma, właśnie.
Gdzie ty jesteś? Rebek jest tu. Patrzę ko...
Ale z- zmalało, zmalało.
Idę, idę na górę.
Ale to musiał być jakiś lotek. Czekaj, ja spróbuję wejść na top high rise'u. Okej. A, dobra. Ty, ale dziwne. Część jest tu z prawej. To czemu tak blisko go pokazuje? To są oni? Możliwe, że to są oni tu. W wodzie już jeden.
Ale oni tak idą.
O, nie, oni są tu. Tu jest, tu jest na dwójce.
Mam jeszcze jednego B S P K.
Ob... Ten obity. Tu jest jeden i tu jest drugi.
Cracked. Ja lecę na nich. Ja lecę na ten budynek na dwójkę.
Zagrożenie na trzy.
No bo to są oni, wiesz?
To pomiędzy budynkami jeden.
Jeden leży. Jeszcze jeden gdzieś tutaj na aptece.
To nie oni, bo jeszcze lało.
Jak chcecie, to spalę bez spalę.
Nie.
Reszta ten.
Co? Spali, czy co?
Znaczy... Możesz tak naprawdę. Zaraz kupimy, mamy siano, nie? Będzie niespodzianki.
No dobra, to.
Ja bounty wezmę, no gdzieś kurde przy tego. Gdzie jest ten kontrakt? O, nice, nice. Dobra, jeden, ej, yy, sklepik na B S P, daj dwa koła potrzebuję jakieś.
To.
Jakieś money. Ja kupię B S P. Dobra, nice, dobra, mamy siano, kupię dwa razy B S P.
Okej.
Yy, ja mam jedno, dobra, mam dwa razy B S P.
Kaseczkę zostawiłem.
Zostawiłeś siano?
Tutaj z tyłu, no.
No to samo jebkę kupię, czemu nie? Dobra, trzymaj te siano, bo kup sobie samoreza, jak masz. Ja dam ci siano, masz, trzymaj. Zostawiłem siano tam na sklepie, jak co. Tam samoreza możesz kupić czy coś.
Znalazłem bezpa.
Znaczy, w sumie tam jest niesprecyzowane. Dzisiaj grają tylko wspierający, a nie, że pierwszeństwo mają wspierający. Ja muszę to zmienić. Tylko wspierający dzisiaj grają.
Snajper tam widziałem, mierzył. A masz...
Palę bezpa.
Typek.
O, typek, ta, ta, ta.
Na duszku.
No, go sama. Cały czas to stoi z lewej strony, cały czas stoi, czeka na nas.
A, czemu od góry?
Taktyczny resztix.
The Tactical Restix.
Dobra, na marszlancach są. Ja sobie wejdę na penisa tu do góry i sobie coś tam zobaczę z tą snajpą. Ale to nie jest wina tytułu streama, tylko to jest wina tego, co jest napisane też w wiadomości. Więc ja, ja się zrąbałem. Ja źle napisałem. Napisałem, że pierwszeństwo mają wspierający, więc nic dziwnego, że pomyślał, że, że jeszcze ten... Gdzie ten life mark jest?
Na policyjce.
Ty, tu są typy. Nie, to jest ptak. Ja pierdzielę, kupię.
Na policyjce siedzi jeden typek na, dach, na, na dachu.
Ta, widzę go, widzę go, widzę go. Widzę go. Jak się nie będzie ruszał, to może mu pierdalnę. A, nie pierdalnę mu. Trzeba ten, krosujemy tutaj na ten budynek, chodźcie na dwójeczkę, co? Zaskoczymy. Ja palę jeszcze jednego bezpa, żeby zobaczyć, czy krosa mamy, czy czego. O, są na sklepie. Chodźcie na ten budynek na górę. Wejdziemy na górę, będziemy mieli łatwe strzały na nich. Jak tylko zobaczycie jakiś tam powalenie, coś w tym stylu, to agresywnie wpierdalacie się w nich.
Ten.
Oni już będą krosować, dobra. I desant jest jeden.
Ten?
Jest na, na, na desant jest tutaj na dole. Obity mocno, zero ma, zero ma, life mark, nice. E, o. Dobra, ten już na mnie patrzy. Ja wchodzę na górę z powrotem. Tam ci się cofnęli, tam będzie trójeczka chyba. On jest za, za tą, za, za reklamą?
Był, ale zeskoczył, bo wcześniej go skanowałem, już nie skanuję, więc uciekł. Nie ma tam go już.
Dobra, ja puszczam smoka na dach. Nie puściłem smoka na dach, czy... On zeskoczył już.
Tak, pracuję.
Czeka.
Kurwa. A jeden jest pod nami? Nice, dobry knock, dobry knock, dobry knock.
Leży.
Oni uciekli, oni go zostawili w ogóle. Dobra, na spokojnie możemy go dobić. Kupcie bezpa na sklepie na pewno. Potrzebujemy dwa razy bezpę na pewno na, na crossa. On tu leży?
Ja mam jednego. Tak, kupię drugiego.
Dobra. Eee...
Ty, może ktoś...
Maska tu leży.
Dobra, udało mi się go podnieść. Kupcie bezpa, kupcie, ja mam.
A, resztik, ty masz siano, nie? Daj siano.
Dobra.
Ja kupię jednego, żeby mieć.
Kup coś.
Ja kupiłem dwa B.
Znalazłem sklep do rzucania.
No, Rebek, możesz zaraz ci ten... Ee, zaraz ci dam na selwa, albo kupię ci po prostu tego selwa. Trzymaj.
Spoko, już mam.
O, trzymaj. A, już masz.
Mam sklep do rzucania jak coś.
Dobra, dobra, czyli trzymaj.
Znaczy nie, do, dobrze, dobrze, że kupiłeś, bo...
E, ja idę po tego, ja, ja wchodzę na pociąg. I krosuję razem z pociągiem, dobra.
O kurde, nie zdążę. Nie zdążę.
No dobra, czyli to zaraz zeskoczymy. E, to jest... A, chuj. Dobra, zeskoczcie, zeskoczcie, bo Rebek został.
No, nie, resztik został.
Resztik został, sorry.
A, blisko.
No, trzeba, trzeba było lecieć chyba.
Dobra, nie no, razem idziemy. Dobra, to jest skąd B S P nad nami, to znaczy, że na tym budynku przed nami na dwójce są typy. To ja to niższe i palę B S P.
To tu jest skrytka. Co w tej skrytce?
Ej, kto? Ktoś ma jeszcze, ktoś jeszcze ma B S P?
Blueprint B S P. Ja mam dwa.
No, no to spal jednego. No, widzisz? Patrzą już w naszym kierunku. Patrzą już w naszym kierunku. Od le do, do lewej, za stację benzynowej idźcie, bo jak będzie was miał na, na witalcu, to jest to jest cip cip.
Pies mi nie warczy, więc...
Na dachu.
A, jest na dachu, jest na dachu. Ja, ja go powalę, ja no, od razu na drona lecę.
Na drugą stronę.
Poszło skrzeszenie. I to, i to z ziemi.
Ta, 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 oni, ta, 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 ta.
I to z ziemi.
Ta, ta, ja widziałem, widziałem, widziałem. Czy jeden ghost jest? Musi mieć kamizelkę ghosta.
Wylądował.
Dobra.
Ja ich, ja ich widzę obydwóch, nie?
Dobra.
Jeden był chyba reanimowany. Jest.
Wylądował na mnie, wylądował na mnie.
O, u mnie, u mnie, u mnie na górze, na górze. Dobra, ja się podnoszę.
Mocno obity.
Podnoś się, podnoś się.
Już, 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 już. Nade mną na drugim piętrze jest, na balkonie był.
Okej. Palę bezpa. A żeśmy, kurde, zrobili co?
Kurwa mina.
Są na drugim tym.
Ja wiem, ja, ale zjebałem z tym nade'em.
Przepraszam.
Zero, e, obity, obity, obity. Podnoszę się. Nice, nice, nice. Tapnij mnie. Tapnij mnie.
Już, już. Dobra.
Nice.
Flarę miał. I bez peka też.
Tu jest kamiza, e, to jest, e, te widziałem, widziałem, widziałem.
Strzelają, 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 strzelają od boku.
Dobra, ja biorę tego, tego.
O kurde, uważajcie, mocno strzelają.
Palę bezpa jednego.
Dobra, puszczałem na lot.
Nie, nie, nie. Nie puszczaj. Puściłeś już?
Za późno, za późno.
A, a dobra, możesz im puścić. Nie, bo ja bym, ja bym, ja, ja bym, po...
Zdążyłem nacisnąć. Możesz, przepraszam.
nie, chill, chill, chill. Eee...
Jest mi cały czas walcz.
No bo oni patrzą pewnie. Ja mam nalot precyzyjny, więc ja to zaraz tam powalę i pierdalnę im.
Tak, naprzeciwko, cały czas tam.
Oni są na pięterku teraz.
Ta, wiem. No więc na razie ten, na razie czekam, aż oni wejdą na górę i zaraz nalot pierdalnę. Dobra.
Jest w oknie to był.
Eee, rzuć sklep proszę do rzucania na mnie, na dach.
Za.
W sensie, że po prostu pod siebie i to na dach spadnie. Kupię jeszcze jeden nalot.
Macie?
Ja pierdolę zajebisty nalot, co?
Macie ten sklep, czy mam rzucić?
No rzuć, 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 ty masz chyba.
Tak, tak, tak.
Jeszcze jeden nalot kupię. Kupi nalot, ty nic nie zrobił, ja w gwint. Oni, aha, to jest nasz sklep? Oni go zniszczą, kurwa. Szkoda, że od tej strony poleciał. I to jest głupie, randomowe.
Tutaj leci.
Jak coś, jak coś, ja mam jeszcze bezpa, co
Przez murek, na rogu.
Ja, ja nie mam, ja spaliłem bezpa.
nie?
To ja rzucam jedną skrzynkę. Czekaj. Była to skrzynka?
Tutaj leci mu.
Na górze jest, na dachu jest jeden typ. Normalnie przez murek można go skanować.
O, myślałem, że to skrzynka jest. Eee...
Tutaj. Leci. Druga strona.
Tak, widziałem, widziałem, ja mu zaraz pierdolę.
W moim marku.
Dobra, ale jakby oszczędzajcie, oszczędzajcie ammo, bo i tak, wiesz, powalenia czy tak dalej to za dużo wam nie dadzą, więc strzelajcie wtedy, kiedy, kiedy jest sens.
No. Ja mam skrzynię z amunicją jak coś.
Ja też mam skrzynię, ja chyba zaraz ją rzucę, bo ja też ten tekst bym...
Na dole jest pełna amunicji, ale nie ma tych granatów.
No, no, no.
A tu jest,
Wiecie kewy?
Zobaczmy.
Jakby ktoś machy nie miał.
Dobra, musimy krosować na nich, na lewo.
Tutaj.
Pokaż.
W oknie.
Musimy na nich krosować, kurwa.
Oni skrosowali tam dalej na policyjkę w kierunku. Znaczy w kierunku...
Oni? Ci...
Tutaj.
Na, tam, no, tam w kierunku naszego sklepu.
A.
Go zrzuciliśmy.
Jak co, to dołem krosujemy. Dobra, musimy iść teraz.
Czekałem.
Zejdźcie na dół i pod mostem będziemy krosować, nie, nie górą. Bo was zjedzą. Ja od razu puszczam jednego smoka i ja już biegnę.
Ja puszczę besa może, co?
Puść, puść, puść. Dobra, oni są tu cały czas.
To na plecach mam jednego chyba.
Oni są tu cały czas, nie? Jedni są na górze.
Tu jest jeden.
Jedni są pode mną, czyli możemy cię wejść drabiną szybko. Chodźcie drabiną, dawaj, dawaj, ja patrzę tutaj.
Idę, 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 idę.
Patrzę, patrzę, patrzę.
Trzy duchy.
Dobra. Mamy, mamy górę, nie? Uważajcie tylko na ten, ja rzucam skrzynkę.
Ale plecy mamy też jeden.
No, uważajcie, tu jest
Jeden było z tyłu.
No ale precyzyjka, precy...
mina. Tu jest mina, nie, nie skaczcie tam.
dobra, precy... precyzyjka jest, precyzyjka, idźcie na drugą stronę po prostu i tyle. Tu was powinna nie pierdalnąć. Oj, żeś Rebek dał teraz, uważaj.
Bo już to późno.
Ja skaczę na sklep, kupuję bezpy. Jest bezp.
Mam typa jednego. Ubity mocno. Aha, gaz idzie.
Na wprost.
Uważaj po lewej, jest za ciężarówką po lewej.
Bity mocno, tutaj macie, tutaj macie typka.
Ja wiem, wiem, wiem.
Leży tutaj.
Ja muszę skakać.
A.
Jeden biegnie, jeden biegnie.
Ja już nie mam nic.
Dwa.
Ani ammo, ani...
Kurwa, zginę. A nie.
Tutaj.
Tutaj mam po lewej typ, uwaga.
Ej, ja...
Na mnie, w masce.
Lecisz, lecisz, kupiłem cię.
Macie kewy? Może rzucić?
Mam, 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 mam. Gdzie jesteś? Chodź na mnie, graj na mnie.
Tu masz.
Dobra. Dzięki.
Ja idę szybko na sklep kupić bezpa. Zdążę? Kurwa, chuja zdążę.
Wyskakują, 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 wyskakują. Tu jest dwóch typów.
Dawaj, dawaj. Nie zdążę.
Rebek, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Pomocy, pomocy.
Chodź do mnie. Puszczam ci smołę.
Tutaj do was idzie.
Aha, dostałem w locie.
Mark mój.
Mam dwóch jest.
Bite,
Tutaj drugi.
Bili się pomiędzy sobą.
ja go podnoszę, ja go podniosę, ja go podniosę. Ja mam, ja mam kamizelkę.
Jeszcze jeden wali.
A, dobra.
Snajper mnie bije.
Aha.
Smoki potrzebujemy.
Ja mam, uleczyłem się.
Kurde, ma ktoś ten?
Tutaj, na mnie.
Kamizelkę medyczną? Dobra.
Ja mam.
Nie wiem, czy...
Snajper robiłem.
Jest typ.
Robię wam research.
Po lewej mamy typa.
Tutaj jeden biegnie.
Nie, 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 nie otwieraj tego, nie otwieraj tego, nie otwieraj tego! Kurwa.
O, sorry, sorry.
Cover mieliśmy na tym. Dobra, chill, chill, chill.
Tutaj, w wodzie.
Dobra. O kurwa, apteka to jest cały team, stary.
Na dachu.
Nie no, jak?
Tu.
Tak. Musimy wodę grać. Macie smoka może?
To. Nie ma. Czekaj, mam.
Nie, skończyły mi się.
Będę miał, będę miał, będę miał. Rzucam tutaj ten amunicję. U mnie.
Dobra, gdzie, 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 gdzie?
U mnie.
Dobra.
Biją mnie.
Puszczę, mogę się.
Dawaj, dawaj, dawaj smoka. Dobra, mamy, możemy grać pod mostem zaraz, nie? Z lewej strony pod mostem musimy grać. Ja puszczam smoka i chodźcie, grajcie ze mną, grajcie ze mną tu.
To.
Dobra, i uważ... Dobra, chill. I teraz jak przejdziemy pod most, uważajcie tylko jakiegoś pacjenta, który tutaj randomowo może siedzieć. I przejdźcie ze mną, dobra. I my gramy ten most i oni będą na nas puszować, nie? Więc szykujcie się na fighta od razu.
Ma ciekawe jakieś?
Niestety mam... Jednego tylko mam.
Iść. No spokojnie.
Gra, gra. Ja go...
Typ. Na dole był, przy płocie.
Zabiłem kogoś.
Ja też.
Tutaj też był. Biegną.
Jeden knock.
To opie...
Bo ja ich nie widzę.
Kurde, dostawałem spod wieży, spod wieży dostawałem, uważajcie.
Ja wiem, widziałem, widziałem go.
Mam, mam tu dwóch, mam tu dwóch.
Leży. Na plecach kogoś jeszcze.
O, o, mam tutaj dwóch obitych.
Ktoś mi się na plecach świeci.
Kurwa, mi, przepraszam.
Tu jest typek, tu jest typek, tu jest typek. A. Wygraliśmy?
Wygraliśmy, tak. Let's go!
Nice.
O.
O!
Nice.
Jeszcze na końcu udało mi się dwóch zbić, na szczęście. Od boku rozwali po lewej stronie.
Dobrze, dobrze było.